Twojej obserwacji taki społeczny wymiar tamtego, tamtego momentu, jakiejś więzi, która się narodziła, czegoś, co było jakieś unikatowe, takiego tunelu czasowego, w który wpadliśmy niemal wszyscy, którzy nie dało się obojętnie przejść obok informacji, które spływały, obok wszystkich doniesień.
Czy był taki, był taki rzeczywiście moment i myślę, że to trzeba traktować w kategoriach momentu, co nie znaczy, że jakby jego wartość jest przez to, że trwał nie za długo, że jest niższa, bo jest, bo jest olbrzymia. Ale rzeczywiście był taki moment, w którym, w którym Polacy się zmienili. To było widać rzeczywiście, że przestaliśmy być obywatelami, a zaczęliśmy być wspólnotą. I to bez względu na to rzeczywiście, czy, czy, czy ktoś był człowiekiem wierzącym, czy niewierzącym. Każdego ta, ta śmierć, to odejście dotknęło. To się wyczuwało, chociaż rzeczywiście ta wiedza, właściwie świadomość tego, jak te kilka, kilkanaście dni wyglądały po śmierci Jana Pawła drugiego, ona przyszła trochę później. Wtedy jakoś tak emocjonalnie odbierało się to wszystko i zupełnie naturalnie, zupełnie naturalnie przyjmowało się to, że wszyscy chcemy w tym uczestniczyć.
Cała rozmowa dostępna na kanale Odbudowani. Zapraszam, Karol Gnat.